Nowe badanie, metaanaliza, czyli analiza zbiór wielu badań, pokazują, że terapia jasnym światłem BLT wiąże się z wysokim wskaźnikiem remisji, czyli cofnięcia objawów depresyjnych u pacjentów cierpiących z powodu niesezonowej depresji. W tym badaniu wzięto pod uwagę 11 badań. W sumie uczestniczyło 858 pacjentów. U pacjentów poddanych BLT remisję uzyskano aż u 41% pacjentów. Zastosowano światło o natężeniu 10 tysięcy luksów przez co najmniej 30 minut. Badanie zostało opublikowane w JAMA Psychiatry.